Witaj, w tym filmie wideo pokażę Ci, jak zrobić tajemne wejście. Będziemy potrzebowali jednego obrazka, który robimy w następujący sposób. Jed- będziemy do tego potrzebowali jedną wełnę i osiem patyków, które układamy w ten sposób i otrzymujemy obrazek. Następnie będziemy musieli zrobić dźwignię, które, którą robi się z jednego paty-, patyka i jednego kamienia. I na sam koniec będziemy też musieli zrobić żelazne drzwi. Żelazne drzwi robimy z sztabek żelaza. Będziemy do tego potrzebowali sześć sztabek żelaza. Tak, iron door. Dobrze. Ym, o ja oświetlę to trochę, bo to, to nie, nie podoba mi się, że tak ciemno jest. O, dobra. Ym, postawmy drzwi. I koło tych drzwi, nie wiem, ja postawię na ziemi dźwignię. Jak chcecie, gdzie postawicie. Ważne, żeby było blisko. I tutaj będziemy musieli obraz położyć. O, no nawet taki. Co to jest? Dobra, nie widać. Otwieramy drzwi, przechodzimy. Jesteśmy po drugiej stronie. Po drugiej stronie możemy trzymać co chcemy. No, zależy od was. Przechodzimy. I tak to przejdziemy. Nie? A jak zamkniemy, to, to nic. To w ogóle ani zwierzę, ani ty się, ani ty tam nie wejdziesz. Um, tak. I to by było na tyle w tym poradniku krótkim. Oglądajcie, polecajcie, subskrybujcie. Więcej poradników będzie na was czekać na moim kanale. Cześć!